Wiktoria ma latek sześć. Poproszę o duże brawa dla naszej modeleczki. Słuchajcie, Wiktoria ma latek sześć, ma na sobie fantastyczną kamizelkę za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć. Ma na sobie świetne spodnie za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i ma na sobie także fantastyczny golf za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja poproszę o duże brawa dla Wiktorii, o duże brawa dla Wiktorii. Słuchajcie, tak możemy ubrać właśnie swoją dziewczynkę, przypomnę, na dziale tekstylia. O, słuchajcie, nawet i biegająco, nawet i biegająco. Brawo dla Wiktorii. Wielkie brawa dla naszych modelek, dla naszych modeli. Jak sami Państwo widzą, ubrać w naszym dziale tekstylia możemy dzieciaki od najmłodszego, czyli od niemowlaczka do najstarszego. Poproszę o duże brawa, słuchajcie, brawa mają cały czas być, to nie jest tak łatwo. O właśnie, w rytm muzyki możemy. Poprosimy o duże brawa, duże brawa. Słuchajcie, komu nasza moda się spodobała, zapraszamy. Przypomnę, wszystka, wszystkie te ciuszki licencjonowane. Ja zapraszam także Mikołaja. Chodź, Mikołaju, także przejdź tutaj rundkę. Mikołaj również był na naszym odchudzaniu pół roku aż, zrzucił aż sześćset gramów. Poprosimy o duże brawa, również dla świętego Mikołaja i oczywiście dla naszych kochanych dzieciaków. Wszystkim dzieciakom serdecznie dziękujemy za fantastyczny pokaz mody mikołajowej dziecięcej. Oczywiście mamy nadzieję, że się podobało. Jak sami Państwo widzą, warto zostać z nami jak najdłużej, bo już za chwileczkę mamy dla Państwa kolejne niespodzianki, zarówno i atrakcje taneczne, jak i oczywiście fantastyczne ceny. Słuchajcie, brawo, cały czas poproszę o wielkie brawo. To są nasze dzieciaki, które tak właśnie możemy ubrać w naszym dziale tekstylia dziecięce. Poproszę o duże brawo i oczywiście jeszcze raz bardzo dziękujemy wszystkim naszym dzieciakom, które brały udział w naszym fantastycznym pokazie mikołajkowym. Tak, moi kochani, w tej chwili zrobimy sobie króciutką przerwę, bardzo króciutką. Państwo poproszę, aby zostali na miejscu, bo już za chwileczkę zobaczymy tutaj e, może...
Zawsze mi się rozmarzę.
Moi kochani, przypomnę, że nasze dzieciaki mają od ośmiu miesięcy, ta najmłodsza na rączkach właśnie, do mniej więcej trzynastu czternastu lat. Jak sami Państwo widzą, każde ma na sobie coś innego. Mamy super odzież sportową, ale również i wizytową, również i wizytową, bluzy, sweterki, koszule. No i jeszcze raz poproszę o duże brawa. To oczywiście.
Ostatnie wyjście naszych modeli i modelek na dziecięcym mikołajowym pokazie mody. Moi kochani, jeszcze raz zaprośmy wielkimi brawami Zuzię i Mikołaja. Zuzia i Mikołaj, poproszę o duże brawa i uwaga, po raz ostatni jeszcze raz, no właśnie, brawo, brawo, brawo. Moi kochani, ostatnia odsłona, tylko jeden taniec, pasa doble, a jedziemy.
Mogę zobaczyć? Zobaczyć.